I ponownie witam was ponownie w kolejnym odcinku z Little Nightmares dwa. E, <coughs> jesteśmy sobie tutaj, widzę, że drzwi mamy zamknięte, więc naszym celem na ten moment jest znalezienie jakiegoś klucza. Zapewne zmagając się jednocześnie z naszą kochaną panią Elastyną, nauczycielką. Up! Co się otwiera? Gdzie się otwiera? Na dole się otwiera? Co gdzie się otworzyło? Co się stało? To wiatr? Nie wiem. Nie wiem, co się stało, ale przytuliłem ziomka jakiegoś załamanego. E, jakby unosząca się depresyjna egzystencja antyegzystencjalna. <laughs> Co? Okej, mamy tu jakieś duże szachy. Mam nadzieję, że nie będę musiał w nie grać, bo nie umiem grać w szachy. <laughs> Niestety. Nie, nie, posłuży nam to po prostu. Znaczy, czy ja mógłbym przesunąć cały ten pionek? Nie? No, no, chyba że ja sięgnę z tego. No w sumie może tak być, że ja z tego sięgnę. Tylko, o, tak i... No prawie, prawie. No, prawie, prawie. Kurczę. Dobra. Mamy to. O Boże. Jesus. Jesus. To niezłego króla zrobili. Ja w dupia. Dobra, widzę, że już widzę, że będziemy musieli sobie pozdobywać. Uuu. Uuu, jednak nie lubią tej nauczycielki. No kto by pomyślał, kto by pomyślał, doprawdy. Dobra, muszę się dostać jakoś na ten wyższy tutaj punkt. W jakiś sposób. A, dobra, ja mogę iść dalej. Spoko. Coś możemy zawinąć. Okej, tu mamy ustawienie. O, jest ten pan. Tego też widzieliśmy parę razy. Dorysowali mu wąsa. Czyżby to był jakiś nauczyciel? Aha. Czaję, czaję o co chodzi. Więc to jest ta główka tutaj, czyli to będzie lewy górny, czyli, czyli chodzi zapewne o to.
A je? Muszę się jakoś podostawać na te... Na te tutaj. Tylko mówię, troszeczkę nie mam pomysłu, czym ja bym się miał tutaj podstawić. Te drzwi sobie może zamknę? Czyż one się nie zamkną w sumie? Czym ja się tutaj mogę podsadzać? Mam tutaj jakąś podsadzajkę może? Co by się przydała? Niekoniecznie. <gasps> Mam pomysł! Muszę z tego wcześniejszego wziąć przecież to. No przecież. I dzięki temu będę mógł doskoczyć po to drugie. No kurczę, jednak, jednak czasami mnie może olśnić, tylko Boże, jakie to jest niewygodne w użytku. Aha, bo ja nie muszę tego przycisku do podnoszenia wciskać, jak skaczę na to. Dobra, to jednak mój, mój błąd, excuse moi. Dobra, gdzie ten, ten kościół, król, nie wiem, król, nie, nie, król, nie, nie wiem, przepraszam. <laughs> Tak bardzo nie znam się na szachach. Król, król, królowa, dobra, bo tam na środku jest król. Czyli to jest królowa? Tam to jest pewnie wieża, a nie, to jest wieża, a tamto? Nie wiem. Chociaż król i królowa może wyglądać inaczej. To pewnie jest biały król. A, no i <laughs> nie spojrzałem. Znaczy w sumie nie skupiłem się. Eee, tutaj, pod tym wieża jest za tym, dobra. Czyli tutaj mamy, czyli to jest pewnie biały król, a tamte to falowane to jest e, biała królowa. Możecie mi powiedzieć, czy, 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 czy dobrze powiedziałem. Okej, sukcesik. No i co, zapaliło się? Ale liczyłem na to, że to się rozsunie. A, czy jeszcze wiem z poprzedniej części, że takie lampki mrygające oznaczają tajną, tajną dźwignię. Wow. Piesek robiący kupę albo siku. Siku bardziej, bo w sumie kupę to by mu było ciężko w taki sposób. <laughs> No dobra. Okej, to, to dziwny pokój, ale, ale mamy klucz, więc jakby aktualny cel zrealizowany, więc idziemy sobie otworzyć tą kłódkę. Typ, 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 kolejny pies jakiś wytwarzający ten... defekację. No widać, że puste te dzieci, no. <laughs> Okej, otwieramy. I możemy sobie iść dalej.
Mamy stołówkę szkolną. Czy spotkamy się z naszymi kucharzami? O Jezus, nie, okropna ta kiełbasa, weź ją zabierz. Czy to mogę przesunąć? Mogę, okej. To mi się przyda przesunięcie tego, żebym mógł sobie wejść tam na górę. Głośno strasznie w tej stołówce. Już się boję, co tam się będzie działo. Kto będzie szefem kuchni i takie tam. Dobra, powinienem już dać radę. Bodajże. Zgadza się. No i jesteśmy w stołówce. Okej. Tak, kolega dostanie z hocheli. Wow, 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 wow. Chodźcie, chodźcie, na bitkę. No nie. <laughs> Milimetry, no. Okej. No chodź. Ohoho! A ci ładnie główka odleciała. O nie! O Boże! Jakie zło! <laughs> Tak się nie robi, stary! A, to jest przebranie. Dobra, myślałem, że to będzie nowa czapka. Mój Boże. Siemano, dobrą imprezę tu macie, dzikusy. Siema, ja jestem Marek. Ja jestem tu nowy. Ej, nie, nie. Spokojnie, spokojnie. Boże, co za przerąbane dzieci. Dobrze, że macie taką nauczycielkę. Bardzo dobrze. Jesteście okropni. Pod każdym względem. Nie chcę tu być. Nie chcę do was należeć. Ani trochę. Gdzie jest nauczycielka, jakiej potrzeba? Kto tutaj dba o spokój i pokój? Czemu niektórzy nie mają części głowy i żyją? To mnie najbardziej zastanawia. To jest dosyć dziwne, nie da się ukryć. Dobra. Okej. To mamy zrobione. Zakładamy czapeczkę. Ciekawe, ciekawa sprawa to była, przyznaję. Dobra, mamy tutaj słoik. Czy ja tym słoikiem mam rzucić w przycisk? Mam, mam tylko i wyłącznie jedną szansę, jeżeli tak. Więc...
Więc dupa. <laughs> Nie no, niemożliwe, nie mogę mieć tylko jednej szansy, come on. Coś tutaj musi być jeszcze. Tutaj, teraz tutaj. No i... O, kolejny słoik, ale no cóż. No już, już nie ma słoika. Tak bym go nie zniósł na dół. Ej, tu są organy w środku przecież tych słoików. Tam jest mózg. Co tutaj się dzieje w tej szkole? Dziwna sprawa. Dobra. Huś tu, huś tu i jesteśmy. Dobra. No po co mi to? Dobra. Mózg. O Jezus, Boże, ja rzucę ten mózg i będę mózgiem rzucać w przycisk. Ta gra nie ma żadnych... <laughs> żadnych hamulców, naprawdę. Wybornie. Dobra, nie umrę raczej. Dobra. No i gdzie ten mózg spadł? <laughs> Tutaj jest. Bożeż. Dlaczego? Oj. Niechcący. Co się stało? Nie mogę... Nie mogę się ruszyć. Coś zgliczowałem. Nie. Nie. No dobra, to jeszcze raz. Mm, ale on sobie robi takie wibbly bully, bo się tak galareci ciekawie. A wezmę sobie go. <laughs> Up. Nieważne. To tylko, <laughs> to tylko mózg. <laughs> To tylko twój mózg. Twoja wyobraźnia. Co ty tam tworzysz? A ty żabki tu masz. Ty jesteś biolożka. Biolożka jesteś. To nieźle. Ty to jesz, czy, czy o co chodzi? Jak się spojrzała. <laughs> Luzik, luzik. Okej, mamy save'a. Jakiegoś.
Okej. Czyli tak, jest to raczej pani od biologii, nie matematyki, chociaż nie zdziwił się, nie zdziwiłbym się, gdyby uczyła tutaj wielu przedmiotów. Jakaś stopa ludzkich rozmiarów. No, co ty niby zauważyłaś? Jaki szał! Opanuj się! Opanuj się! Co mam zrobić? Z- jestem w stanie ją zgubić jeszcze, czy... Czy już nie bardzo? Wait, gdzie ja jestem? Jak ja tu przyszedłem? O, ho, ho, ho. O, spadaj! Niech ci się głowa zaplącze. Dawaj, tu dotąd. Może tędy. No chyba... Okej, obrałem złą drogę. Kto mógł wiedzieć? To się nazywa dobry model dopiero edukacyjny, ty. Ja cię sunę. O Boże, zauważy mnie. O! <laughs> Okej. Okay. Jakie tam jeszcze organiki masz? Już zrobiłaś swoje, dobra. Skąd to nagłe cofnięcie? Coś tam se narysowała. <laughs> Dobra. Czy ja powinienem dalej być cicho? Raczej tak. No ten regał już mi się raczej nie powinien przewalić na mnie. Byłoby miło. I zawijamy tutaj od tej pani, bo już nie chcę mieć z nią nic do czynienia. I okej. Troszkę twarde lądowanie, ale dajemy radę. Ej, bo już dawno nie widzieliśmy naszej koleżanki. Miło by było ją odzyskać. Miejmy nadzieję, że w tym odcinku to już nastąpi. <laughs> Tamtego trzeba na... Aha, teraz się zatrzymało na niej, to fajnie. O Boże, o co chodzi? Dobra. Teraz powinno być okej. Uuu. No to już było ledwo, ledwo. Jeszcze tu jakieś bachory są?
Dobra, zostawiam ten młotek. Powinno być już okej. Może uda mi się uciec, albo nie. Ech. Dwóch na jednego to jest banda, wiesz, rudego. Co to ma być? Halo? Oh! Savage. Oh! Finally. Jeszcze jakiś? Masz farta, że mnie to nie zabiło. Ej, to moja koleżanka! Co wy robicie? Debile! <laughs> O Boże, dobrze, że już tu jest safe. Jesus. Jak dupę wypina, ale masz bęcki. O, w końcu, Boże, nienawidzę ich. Żyjesz? Czy jesteś nieprzytomna? Chyba jesteś nieprzytomna. Jakaś asekuracja by się przydała, nie? Może jakiś papier toaletowy. No znowu utykam pod kiblem. Tym razem. Czy ja mam po prostu walnąć w to? Ona trochę... Nie spadnie trochę zbyt agresywnie? Trochę tak. No ale cóż. Cóż można było zrobić? Żyjesz? Wszystko okej? Dasz radę? O, dobrze. Ja była nieprzytomna, nawet nie wie, że upadła. To <laughs> jak coś, to oni cię tak, wiesz, poharatali. <laughs> Mógł się przyjrzeć lepiej. Jest... No, jest chyba, chyba jest dziewczyną. I guess. Chodź. Spadamy z tej głupiej szkoły, mam nadzieję. Bo okno to zazwyczaj oznacza jakąś tam w miarę wolność. Więc mam nadzieję, że tak będzie. Przemieszczamy się do innego budynku jakiegoś. Nie złamie się ta deska? Trochę wygląda, jakby się miała złamać. Ale dobra. I pianino! Tradycyjnie Little Nightmares docenia granie na pianinie całej gamy. No tym razem nie. Jestem zawiedziony. No ale co, co zrobisz? Może teraz trzeba zagrać duet.
Nie wiem po co to, prawdopodobnie się urwie i wyrąbie nam dziurę w podłodze. Tak coś podejrzewam. Dokładnie tak. Uj! Ale lina dalej napięta, więc zapewne możemy sobie po niej... We... A nie, nie mamy po niej wchodzić, mamy... Mamy dokończyć spadanie tego tutaj pianinkę. Uh! Kozacko. Teraz brzmi lepiej. Ha! Mówiłem! Monon... Co? Monotonicznie. Aha! Mówiłem, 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 mówiłem. Czyli jednak, co tutaj jest? To te debile. To nie, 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 nie. Walcie się. My już spadamy stąd. O nie, potrzebujemy klucza znowu. Czyli nie możemy was niestety zignorować. Będzie trzeba się podsadzać. Możesz, możesz mnie podsadzić, ja się z nimi rozprawię. Możesz zrobić to jeszcze raz, bo mi nie wyszło. Dobra. Co robisz tej żabie biednej? <clears throat> O, ale mądre to było. No i giniesz. No i fajnie, ja biorę kluczyk. Nie, nie, już to mi niepotrzebne. Ja biorę kluczyk i sobie spadamy stąd. Wejdę ja tam? W taki sposób naturalny? Czy muszę coś kombinować? God damn it. A. No można i tak. <clears throat> O. Git. No dobra, otwieramy, patrzymy, co tam za tym jest. Co nas czeka dalej? <laughs> Nie, dalej szkoła. Kurczę. Wielki mają ten budynek. Strasznie.
Jak mnie chronisz? Myślałem, że... Ktoś tam się denerwuje jeszcze. E, dobra, to tyle. Okej. Trzeba wysunąć. Ciężko idzie strasznie, ale dobra, już damy sobie radę. Ktoś gra na pianinie. Może to będzie drugi nauczyciel. Tak może być. Ale bardzo ładnie gra. To bardzo fajnie. Brawo. Bo jestem tego... Bo jestem ciekawy tego... Tego pana, co mu dorysowali wąsy. A, podsadzamy się, jasne. Ciągle zapominam, że jednak są tutaj... Jest, jest tutaj dużo więcej elementów y, kooperacyjnych niż w pierwszej części. No bo w pierwszej w ogóle ich nie było. O Jezus. No weź to, weź. A, czekaj. Sam nie uniosę, tak? A, i teraz tędy sobie wejdziesz. No dobra, gituwa. <clears throat> Dobra. I co tam, co tam, co tam będzie? Dalej. Nie! To dalej jest nasza nauczycielka tutaj grająca. No dobra. Co się rozprawimy z nią tutaj może jeszcze jakoś? A, póki, póki gra, to ona raczej nie będzie słyszeć zbytnio tego, co się dzieje, tak? Tak. Także muszę czekać, aż zrobi sobie tą przerwę swoją. Tak, a ona coś pisze. Gra dalej i teraz mogę sobie... Oj, no nie w tą. Cykam się trochę, więc... Oj! Okej. Luzik. <laughs> Ciekawa akcja. Czemu tak powoli idziesz? Przez to, że się skradasz? I co teraz? Czy ja zdążę tam wrócić w ogóle? Mam to puścić teraz? A, teraz się trzyma. Dlaczego? O, ona to trzyma jakoś? W taki sposób, że... O Boże. Jak ja mam wrócić?
Jak ja mam wrócić? Dobra, widzę tutaj smugi na ziemi, co by oznaczało, że powinienem to przesunąć. Ale w jakim celu? Wait. Nie, nie wiem. No ale zrobię tak. A, ja mam to przesunąć tam sobie pod ten. Dobra. Ma to sens. Czy już mi wystarczy? Oby. Okej, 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 okej. Dobra, jest sukces. Jest sukces. Możemy sobie iść dalej. Na wszelki wielki się jeszcze wstrzymamy. Okej. I dawaj, spadamy stąd. Uuu, hu, hu, luzik. To co? Jezus Maria! O Boże. Nie no, przesada. Nie dosyć, że jest elastyczna, to jeszcze jest twarda jak skurczysyn. <laughs> O Boże. Nie no, ta mapka jest walnięta. Boże. Co oni za potworną postać wymyślili? No czegoś takiego to jeszcze nie było. Myślę, że przebija wszystko, co było do tej pory. Dobra. I wygląda mi to nawet na dobre miejsce do skończenia tego odcinka. Także na deszczu ja mam czapeczkę deszczową, ty niestety mokniesz. <laughs> Także cóż, yy, możemy wejść kawałek pod daszek, ale dobra. Niedługo się stąd yy, ruszymy, ale to już w następnym odcinku. Ja chyba na dzisiaj już kończę, bo troszeczkę się zmęczyłem jednak tymi odcinkami pod rząd, więc yy, tak. Dla was może to będą równe, równe odstępy, ale yy, ode mnie to już by było na tyle, więc yy, biorę nogi za pas, trzymajcie się, miłego dnia, wieczoru, smacznego, do widzenia, cześć. <laughs>